Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Prowadząc swój pojazd, niektórzy właściciele zadają sobie pytanie, jak zwiększyć moc silnika atmosferycznego? Nie każdy jest zadowolony z cech charakterystycznych dla swoich standardowych jednostek fabrycznych. Powodów, dla których tak się dzieje, może być wiele. Zasadniczo są to właściciele, którzy planują używać swojego pojazdu do celów sportowych lub amatorzy, którzy chcą zrobić coś ekskluzywnego własnymi siłami i środkami. Podczas przeprowadzania działań mających na celu poprawę ustawień, konieczne jest podejście do tej kwestii z punktu widzenia kompleksowych działań. Tylko w takim przypadku tuning silnika atmosferycznego przyniesie wymierne efekty i będzie w stanie w pełni uzasadnić oczekiwania. Poprawa osiągów silnika oznacza zwiększenie jego mocy i charakterystyki przyspieszenia, zbliża samochód do wskaźników jednostek sportowych. Tylko prawidłowo przeprowadzone prace mogą ujawnić pełny potencjał silnika, zmniejszyć koszty wykonywania szkodliwej pracy w celu przezwyciężenia sił tarcia, zwiększyć wydajność i moc instalacji jako całości. Jeśli modernizacja nie zostanie przeprowadzona prawidłowo, jednostka może zostać nieodwracalnie uszkodzona. W takim przypadku silnik będzie wytwarzał parametry gorsze niż były lub w ogóle przestanie działać. Rozwiązania zwiększające moc. Do głównych metod zwiększania mocy silnika atmosferycznego można zaliczyć wymiana wału korbowego, wytaczanie cylindrów, montaż lekkich korbowodów i tłoków, zmiana rozrządu poprzez instalację specjalnego wału korbowego, ulepszenie i modyfikacja układu dolotowego, poprawa i modyfikacja układu wydechowego, chip tuning silnika, instalacja turbosprężarki, częściowa lub całkowita modyfikacja układu napędowego. Każdy układ napędowy, bez względu na to, na jakim paliwie i w jakim celu jest używany, podlega ulepszeniom. W masowej produkcji niemożliwe jest idealne dopasowanie i dostrojenie silnika w fabryce. Poprawiając niedociągnięcia i prawidłowo eliminując wady fabryczne, można sprawić, że jednostka będzie produkować o 10 lub nawet 20% więcej mocy w porównaniu z oryginalnym wynikiem. Oczywiście proste dopasowanie do siebie jednostek i podzespołów nie przyniesie pożądanego rezultatu. Do tego celu potrzebny jest zastrzyk gotówki, który zostanie przeznaczony na zakup ulepszonych mechanizmów, które mogą być używane w bardziej agresywnych warunkach. To właśnie ten czynnik jest wadą renowacji silnika. Żelazna modernizacja.
Ten rodzaj modernizacji elektrowni odnosi się do złożonych metod, ponieważ wymaga od mistrza, który wykonuje pracę, pewnego doświadczenia i umiejętności, a ponadto konieczne będzie poniesienie dużych kosztów w zakresie czasu, pracy i pieniędzy. Oczekuje się wykonania następujących rodzajów prac: wymiana wału korbowego, rozwiercenie cylindrów jednostki napędowej, wymiana tłoków i korbowodów, modyfikacja głowicy cylindrów. Pod warunkiem, że wszystkie wyżej wymienione prace zostaną wykonane prawidłowo, metoda ta pozwoli osiągnąć zmniejszenie strat mocy w procesie pracy silnika, zwiększenie współczynnika sprawności. Ze względu na wytaczanie bloku cylindrów nastąpi fizyczne zwiększenie objętości silnika, poprawiając napełnianie cylindrów mieszanką roboczą, zwiększając stopień sprężania, zwiększając efektywność procesu dystrybucji gazu w różnych warunkach pracy silnika. Pozytywną stroną wdrożenia metody jest to, że może być ona częściowa, tj. Nie wszystkie części mają zostać wymienione, ale tylko niektóre jednostki. Są jednak również wady, więc przyrost mocy zależy bezpośrednio od liczby przeprowadzonych zmian i modyfikacji. Przykładowo, wymiana samych tłoków nie przyniesie wymiernych efektów. Jednocześnie przeprowadzenie zmian na dużą skalę będzie wymagało znacznych inwestycji o nieproporcjonalnych zwrotach. Z tego punktu widzenia rozsądniej jest przyjąć kompleksowe podejście, w którym stosunek ceny do jakości będzie współmierny. Takie podejście będzie miało również wpływ na przyszłe działanie układu napędowego. Jednostka będzie bardziej kapryśna, wymagać będzie stosowania wysokiej jakości paliwa i drogiego oleju silnikowego, znacznie skróci żywotność i zwiększy detonację. Doładowanie turbiny. Ten rodzaj zwiększenia mocy jest również dość skomplikowany i kosztowny. Należy jednak zauważyć, że instalacja turbosprężarki na silniku atmosferycznym jest bardziej skuteczną metodą w porównaniu z żelazną modyfikacją. Jeśli zastosuje się te dwa podejścia w kompleksie, czyli zainstaluje wzmocnione części i mechanizmy równolegle z turbosprężarką, uzyskane wyniki będą znaczące. Wady tej metody obejmują znaczne nakłady finansowe, złożoność doboru i montażu części i mechanizmów, a także późniejsze dostrojenie wszystkich systemów do siebie nawzajem i jednostki napędowej jako całości. Ze względu na ciężki charakter tego rodzaju pracy, trudno jest znaleźć mistrza do jej wykonania. Specjalista tego poziomu musi posiadać wysokie kwalifikacje i duże doświadczenie w tej dziedzinie. Mały tuning silnika atmosferycznego. Opisane wcześniej sposoby na zwiększenie mocy nie są odpowiednie dla każdego. Oczywiste jest, że takie manipulacje z samochodem nie pozwolą sobie zrobić nie każdemu, biorąc pod uwagę złożoność pracy i kosztowność projektów. Dlatego zwykli kierowcy, którzy chcą ulepszyć swoją jednostkę, bardzo często uciekają się do prostych i tanich metod zwiększania mocy. Metody te są bardzo popularne i niedrogie. Jednym ze sposobów modernizacji jednostki napędowej jest zastosowanie filtra powietrza o zerowym oporze, który ze względu na swoje ulepszone właściwości ma mniejszy opór aerodynamiczny i zapewni silnikowi więcej powietrza. Zauważenie silnych zmian dla przeciętnego właściciela samochodu będzie trudne, ponieważ zysk w tym przypadku jest minimalny, tylko od 0,5 do 2,5%. Jednak wykonanie takich manipulacji jest możliwe. Wadą tej metody jest słaba wydajność filtra jego funkcji. Tak więc odwrotną stroną jest wnikanie brudnego powietrza do jednostki napędowej i jej zanieczyszczenie. Czy warto zastosować tę innowację? W praktyce decyzja należy do właściciela samochodu. Na tym tle bardziej odpowiednie będzie zastosowanie modernizacji układu wydechowego, co oznacza eliminację katalizatora, zmianę geometrii rur wydechowych, montaż specjalnego tłumika z prądem stałym. Zadaniem manipulacji jest wyeliminowanie jak największej liczby przeszkód na drodze spalin. Dzięki temu ruch spalin odbywa się bez pokonywania dodatkowego oporu, co również wymaga wydatkowania energii. Różnica będzie zauważalna, ponieważ takie zmiany dają znaczny wzrost mocy, rzędu 5%. W rezultacie tuningowany silnik zapewni lepszą dynamikę przyspieszania w porównaniu z okresem przed zmianami. Obroty będą szybsze i ostrzejsze. Oczywiście metoda wymaga inwestycji, ale w porównaniu do pełnej modyfikacji silnika i instalacji turbiny, części, które muszą stanąć na układzie wydechowym, znacznie tańsze. Chip tuning. Za najpopularniejszy, najprostszy i najtańszy sposób na zwiększenie mocy jednostki napędowej można uznać chip tuning. Prostota tej metody polega na tym, że na poziomie żelaza nic nie trzeba zmieniać. Podczas przeprowadzania działań mających na celu poprawę, zmiany są dokonywane tylko na poziomie części programowej w oprogramowaniu układowym elektronicznej jednostki sterującej, która jest obecnie dostępna we wszystkich nowoczesnych silnikach. Należy zauważyć, że atmosferyczne, turbodoładowane jednostki napędowe, jednostki benzynowe i wysokoprężne są hipowane. Można rozważyć pozytywne strony wprowadzania zmian, wzrost mocy i momentu obrotowego na poziomie programu, szybsza reakcja na pedał przyspieszenia, zmniejszony efekt przeciągnięcia w silnikach z turbodoładowaniem, stabilne zachowanie na biegu jałowym, zasilanie nie zostanie utracone, jeśli podłączone są odbiorniki innych firm, takie jak podgrzewane lusterka, klimatyzacja, podgrzewane siedzenia itp. Nie ma utraty zasobów elektrowni podczas przeprowadzania tuningu cywilnego, brak problemów z przejściem kontroli technicznej samochodu, Pod względem stosunku ceny do jakości jest to najlepszy sposób na zwiększenie mocy. Zawsze istnieje możliwość powrotu do ustawień fabrycznych. Do minusów przeprowadzania zmian można zaliczyć zwiększone wymagania dotyczące jakości paliwa, w szczególności liczby oktanowej benzyny i liczby cetanowej oleju napędowego, skrócenie żywotności elektrowni, niebezpieczeństwo nieprawidłowego działania elektronicznej jednostki sterującej silnika, jeśli prace nie zostaną przeprowadzone prawidłowo. Z tego powodu nie zaleca się samodzielnego wykonywania chip tuningu, lepiej będzie skontaktować się z profesjonalnymi warsztatami z doświadczeniem w wykonywaniu takich prac. Usunięcie katalizatora i filtra sadzy wymaga przejścia na normę Euro 2, co znacznie zwiększa emisję CO do atmosfery. O tym, czy warto chipować układ napędowy, każdy decyduje sam. Kolejnym pytaniem, które nurtuje potencjalnego klienta jest, jaki przyrost mocy uzyska po wykonaniu wszystkich prac. Oczywiście wszystko zależy od tego, jaka jednostka napędowa znajduje się pod maską samochodu i w jakim stanie technicznym była przed pracami modernizacyjnymi. Średnio, pod warunkiem wprowadzenia zmian jakościowych, przyrosty mocy kształtują się następująco: benzynowy atmosferyczny układ napędowy od 7 do 10%, benzynowy turbodoładowany układ napędowy od 7 do 15%, układ napędowy z silnikiem wysokoprężnym bez turbodoładowania do 19%, układ napędowy z silnikiem wysokoprężnym z turbodoładowaniem do 30%. Podtlenek azotu. Tę metodę zwiększania mocy można przypisać do metod ekstremalnych, ponieważ jej stosowanie znacznie skraca żywotność silnika i zależy od stanu układu napędowego. Istota polega na tym, że podtlenek azotu jest stosowany jako dodatkowy środek utleniający paliwo. Wchodząc do komory spalania elektrowni, podtlenek azotu pod wpływem ciepła rozkłada się na tlen i azot. Tlen zwiększa zawartość tlenu w powietrzu, a azot zapobiega detonacji w silniku. Wtrysk azotu nigdy nie może być stosowany na stałe. Jego użycie jest ograniczone do krótkich okresów. Istnieje kilka systemów wtrysku: suchy, mokry, wtrysk bezpośredni. W ten sposób można znacznie zwiększyć moc, od 25 do 150 km lub więcej, w zależności od układu napędowego. Jednak w celu ochrony silnika nie zaleca się przekraczania tej wartości o więcej niż 50 koni mechanicznych.